Witam gorąco wszystkich filatelistów. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam kilka drogich polskich znaczków z lat 70. Wybór subiektywny, no bo dla jednego drogi znaczek to jest taki, co kosztuje 15 zł, dla innego to ta cena musi przekroczyć 1000 zł. Dlatego postarałem się wybrać kilka znaczków, które według mnie warte są spojrzenia czy sprawdzenia, czy macie je w swoich klaserach, ze względu właśnie na ich aktualną cenę. Zapraszam serdecznie. Na początku wyłączenie odpowiedzialności i lecimy. Ale zanim jeszcze lata 70., to chciałbym uzupełnić poprzedni film, u góry Wam linkuję ten poprzedni film, o znaczkach z lat 80. Jeden z widzów zwrócił mi uwagę, że nie pokazałem właśnie tego bloku, a ten blok również ma ładną cenę. Chodzi o Zamek Królewski w Warszawie, spotkanie papieża Jana Pawła II z generałem Wojciechem Jaruzelskim. Blok z 87 roku. Zwróćcie uwagę, że czysty wyceniany jest na około 180 zł, a kasowany na około 200 zł. Także to takie uzupełnienie, jeśli chodzi o znaczki z lat 80., a teraz przechodzimy do znaczków z lat 70., oczywiście tylko polskich. Mamy znaczki z roku 70., turystyka na Piastowskim Szlaku. W tym przypadku mówię o arkuszach. Jeśli chodzi o wycenę arkuszy, czyli arkusz to jest 15 znaczków czystych, każdy z nich ma przywieszkę i tych arkuszy musi być 5, czyli mówimy o arkuszach wszystkich tych znaczków, które widzicie w tej chwili na ekranie. I taki komplet wyceniany jest na około 1700 zł. Jeśli chodzi o kasowane, to te arkusze wyceniane są na około 600 zł. No ciekawa cena, powiem Wam, jeśli ktoś z Was posiada te arkusze, czyli de facto musi mieć 5 arkuszy, każdy po 15 znaczków z 15 przywieszkami, no to wtedy ma ładną cenę. Może za to dostać, jeśli oczywiście chce sprzedać. Dalej idziemy, dalej rok 70, miniatury w zbiorach Muzeum Narodowego. Chciałbym zwrócić uwagę na ten blok, który właśnie wyświetlam. To jest najdroższy blok, w sensie najdroższy nominał, najwyższy nominał ma. Jest taka zasada, w większości przypadków jest tak, że te znaczki, które w serii mają najwyższy nominał, są najczęściej wyceniane najwyżej potem. Więc zawsze warto zwracać uwagę na te najwyższe nominały, jak macie jakąś serię i można założyć generalnie, że w większości przypadków one będą najdroższe. No ale wracając do tego bloku, który widzicie na ekranie, czysty wyceniany jest na około 30 zł, kasowany na około 12 zł.
Idziemy dalej, rok 71. Mamy też serię znaczków Dzień Znaczka Kobieta w Malarstwie Polskim. Też Wam pokazuję najdroższy blok z najwyższym nominałem. Wyceniany jest on obecnie na około 45 zł, jeśli chodzi o czysty, a kasowany na około 15 zł. Lecimy dalej. 74 rok, Mistrzostwa Świata w piłce nożnej w RFN. Tu też mówię o tym arkusiku czy bloku. Czysty wyceniany jest na około 23 zł, kasowany na około 8. To też bardzo ciekawy walor sportowy, tematyka sportowa czy też olimpijska jest popularną tematyką wśród filatelistów. Ja sam również zbieram znaczki związane z mistrzostwami świata, generalnie olimpiadami różnymi. No, taki ciekawy temat, ja lubię go zbierać. Lecimy dalej, 79 rok, wizyta papieża Jana Pawła II w Polsce. Tutaj zostały wydane dwa bloki, ja Wam pokazuję tylko jeden. Dwa bloki. Różnią się tym, że pierwszy z nich jest tak, jak tutaj widzicie, ta katedra z tyłu jest w kolorze srebrnym. Natomiast drugi blok, który został wydany, różni się tym, że katedra, którą tu widzicie z tyłu, jest w kolorze złotym. I teraz katedra w kolorze srebrnym, to wtedy ten blok wyceniany jest na około 50 zł. Jeśli katedra jest w kolorze złotym, no to blok wyceniany jest na około 35 zł. Tak to mniej więcej wygląda. Teraz chciałbym przejść jeszcze do nowodruków, bo kilka nowodruków też warte jest spojrzenia. Ja sam bardzo lubię zbierać nowodruki. Po czym poznać nowodruk? Ano na przykład po tym, że ma przekreślony nominał taką falą. U góry Wam linkuję film, w którym mówię o nowodrukach. A co do tego nowodruku ze Światowej Wystawy Filatelistycznej Polska 73, to różnica tego waloru polega na tym, że jedne zostały wydrukowane właśnie z taką falą i one wyceniane są w tej chwili na około 40 zł, ale jeśli macie nowodruk, czyli de facto wydrukowany w kolorach, w odcieniach szarości i nie ma tej fali, bo zapomnieli, no to taki walor będzie warty około 1000 zł. Także warto sprawdzić, czy jeśli macie ten walor, to czy on ma tutaj falę na tej 10 plus 15 zł, 10 plus 5 zł, czy nie ma fali. Słuchajcie, lecimy dalej, bo jeszcze kilka nowodruków warte są wskazania, opowiedzenia o nich. 75 rok, szóste halowe Mistrzostwa Europy w lekkiej atletyce w Katowicach. Kilka mam tych nowodruków, wyceniany jest on na około 45 zł. Tu również widzicie jest fala czy przekreślenie nominału.
I ostatni chyba nowodruk, jaki chcę Wam dzisiaj pokazać, to 76 rok, 21. Igrzyska Olimpijskie w Montrealu. Tutaj również ten nowodruk wyceniany jest na około 45 zł. Słuchajcie, to wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Poszukajcie w swoich klaserach, czy macie te znaczki, czy macie te walory. Wtedy będziecie mniej więcej wiedzieć, ile one są warte. Oczywiście to jest wycena szacunkowa. Możecie spróbować, jeśli chcecie je sprzedać, to może uda Wam się sprzedać drożej, może uda Wam się sprzedać taniej. Wszystko zależy. To jest mniej więcej szacunek wartości, wyceny tego, subiektywna wycena tych walorów. No dobrze, słuchajcie, to wszystko. Dziękuję bardzo i do usłyszenia następnym razem. Cześć!